No siemanko moi kochani, z tej strony MoRpHyUs i witam was w kolejnym odcinku 7 Days To Die Undead Legacy. Moi drodzy, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym byliśmy na sam koniec poprzedniego odcinka. Przyjmiemy zaraz to zadanie. Przyjmujemy, ok. O, gniazdko nam się tutaj zrespiło. Jest 17:55, co oznacza, że no może być krucho z nami, ale mam nadzieję, że się uda i że będziemy... O, patrzcie, i mamy tutaj już od razu ten stolik nasz. Super. Z tego jestem bardzo zadowolony, że jest ten stolik, bo przynajmniej... Czekajcie, wiecie co, ja zrobię tak. I te najcięższe rzeczy... O kurka wodna. Poprzerzucam tutaj na razie, bo ich w sumie nie potrzebuję, a mogą tutaj sobie leżeć. O, takie różne dziwne rzeczy. O, już za dużo, dobra. <clears throat> Jeszcze raz sort. Ok. Teraz dzięki temu mam trochę więcej miejsca na dźwiganie wszystkiego. I przynajmniej mogę sobie pobawić się w tym domku. Wiecie co? Zamknijmy te drzwi, bo tu jeszcze mamy skrzyneczkę do obrobienia. Myślę, że... O, proszę. Polowanie włócznią, no przeczytam, niech będzie, żebym miał wszystkie książki. Why not? Czekajcie, o, tak. A ten hełm bym założył sobie. Gdzie te łobuzy? Z tej strony. Siema. I w kolanko, i w kolanko. Mnie też kolanko boli. <laughs> Okej. Jeszcze ta pani, która tutaj nam... Au! A masz. A masz. No, było zadzierać? Było zadzierać? Przynajmniej byś nie straciła głowy. Okej, moi drodzy. Mamy tutaj to poogarniane, więc lecimy na dół. Myślę, że w tym budynku będę chciał zrobić swoją jakby pierwszą bazę. Ale tak. Tutaj mamy hopka.
Już jest po nim. O, za nisko. Tym razem za wysoko. Dobra, olać go. Pięknie. Zamykamy drzwi za sobą. Uuu. A tu jeszcze zapasy mamy do znalezienia. No, nie fajnie, nie fajnie. Tak. Tu śmieci? Śmieci. Weźmy, o, słoiczki. 9. Tu. Nie ma. O, niech idzie. O, jeszcze <clears throat> mały kosz na śmieci. Fajnie, fajnie. Mamy trochę zawiasów, mamy wszystkiego. Nie mamy niestety latarki na hełm. Nad czym bardzo ubolewam, ale no nic z tym niestety zrobić się nie da. Kawusia, poproszę. Oczywiście. Kawusia zawsze chętnie. Tu nie, kamienna strzała. Postaram się jak najmniej biegać w tej grze, bo z tego co z waszych komentarzy wynika, że po prostu podczas bardzo szybkiego poruszania się mojego macie rozmazany obraz. I ja niestety nie jestem w stanie zbyt dużo z tym zdziałać. Niestety, ale przynajmniej mogę wolniej się poruszać. Co powinno zaskutkować, powiedzmy tam, lepszymi osiągami dla mojej postaci. Może niekoniecznie, ale dla waszego oglądania już powinno być łatwiej. Tak, tu ja chcę się przekuć, więc aha, tu jest drewno, dobra. Jest kurczę 20 prawie. Niestety. Będzie bubu. Dobra, tyle mi wystarczy. Hu, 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 pałka rurowa na G. Nice. Bardzo chętnie. Bardzo chętnie. Może się przydać. Bardzo nawet, bym powiedział.
Przydałoby się też troszkę lepszy, no trochę lepszym. O proszę, rewolwer, znoszone buty. Czekajcie, mogę je włożyć? Aha, te same. Dobra. A na gorąco, na zimno. Dobra. No. Au. Tu jest. Siema pani. To pani się tak dobija do nas. Kurczę, ta pałka. Au. Kościana. Ona strasznie dużo staminy zużywa, zauważyłem. Strasznie, to jest po prostu aż nie do pomyślenia, kurczę. Trochę, nie. Nie. A w wannie... A właśnie, ze słuchawki prysznicowej mogę nabrać wodę. No dobrze. Dobra. Aha, zapomniałem, że tu takie rzeczy są. O, kawiarka jest pusta. Niestety. Ja chcę kawusię. Ktoś mi moją wypił. A propos, zaraz będę musiał iść sobie zrobić kawkę. O, jest patelka. Myślę, że patelka będzie lepsza. 13,5, no jasne. Mamy garnek, dzięki czemu będę mógł sobie... A tu jesteś, siema. Au. Nie wstawaj już. No. Okej. <clears throat> Cyk. Cyk. Nie, nie żebym potrzebował te wszystkie graty z tych obrazów, ale tam może być schowany safe, nie? No właśnie tak jak tutaj. Serio? Nie mogę otwierać sejfu, bo... Ale durnota, o Jezu. Dobrze, ja sobie ten sejf najwyżej w nocy przedziubię. Mam zapasy, to najważniejsze. O, dobra. Łazimy. Przepatrujemy, co tu jest ciekawego.
I jeżeli dobrze pójdzie, to mogę tu zostać na noc. I patelnią ją. A dlaczego by nie? <laughs> Normalnie jak roszpunka. <laughs> Nie wiem, czy oglądaliście, ale Roszpunka stwierdziła kiedyś, że na faceta trzeba mieć cierpliwość, dobre podejście, ewentualnie dobrą patelnię. No, coś w tym jest chyba. Nie wiem, czy koniecznie akurat na faceta, ale na zombiaka tak, dobra patelnia jest po prostu dobra. Siema. Au, au, au. Będzie boleć? Tak też. Tak, nie, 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 nie. Au. Nie? O. Uff. Czemu ja nie wziąłem pistoletu? Co za osieł ze mnie. No ale okej. Dobra. Zróbmy reload. A, głodny jeszcze jesteś, panie. Uuu, jaki ładny łuk. To poproszę. Ten sobie również zostawię. Mamy dwa plasterki miodu, ale tak, to mogę użyć. Już będzie łatwiej. To mogę użyć. To również. Bo nic za bardzo innego do jedzenia nie posiadam. Niestety, niestety. Puszki muszą wystarczyć. Trochę pestek. Dobra. <clears throat> Ok. Kolejny łuk. Będzie trzeba sobie przejrzeć, który lepszy. Który lepiej wychodzi w statystykach. Ale tam zadym. Jezu, nie, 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 nie. Patrzcie, na koło do motorynki. O, to ja muszę użyć. <laughs> To koniecznie. Okej. O, dzień dobry. Patrzcie, oni tędy normalnie sobie weszli? Naprawdę? Siema, kolego.
Coś chyba nie do końca ta patelka. A ta rurka chyba będzie lepsza, tak mi się zdaje. I jest 22. Ryzykujemy? O, lagi, dobra. Dobra, ja spróbuję zaryzykować, bo nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, czy... Czekajcie, bo coś mi przylagowało. Nie pamiętam, czy tutaj jest ten handlarz jakby zamyka się na noc, czy nie. Okej, nie mogę biegać, bo mi się zaczyna lagować gierka. Ale to do przeżycia jest. O, śmieci jeszcze mogę przeszukać. Dlaczego by nie? Tapka. Tak, zamyka się na noc, więc zadanie sobie oddamy, jakby to powiedzieć, wieczorkiem. Nie wieczorkiem, rano. A tymczasem wracam do tego budyneczku. Bo tak. Tu już jest... O, nie zombie. Au. Chyba będzie po mnie. Uff. No tak, jest po mnie. Bo albo zdążę uciec. Jeszcze pies, naprawdę? Nie. Nie. Kurtka wodna. No. O, o. Brak ammo. Nie dobrze.
Au. Au. Au, nie. Nie, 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 nie. <laughs> Ja się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię. To jest nie fair. Nie mam nic. Nie mam nic. No trudno. Taka jest kolej rzeczy w tej grze, że raz wygrywamy, raz przegrywamy. Utrata pamięci. <laughs> Sklerotyk, sklerotyk. Dobra, pomału, pomału. No nic, będzie trzeba po prostu mieć nadzieję, że będzie mi dane wpiąć się tam z powrotem. O, co to jest za schemat? To jest stacja rzemieślnicza. Użyj oczywiście. Przyda się. Dlaczego by nie? Kurka wodna. Tu jest Zedek. No to zasuwamy w tym budynku, czy to nie w tym? Nie, to chyba nie w tym. Ja nie wiem, który to był dom. O nie! Run, Forrest, run! Oho, oho, oho. To chyba będzie po mnie. No, bo tutaj się... Aha, tu już... No, nie. Nie, ja się tak nie bawię. No, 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 no tak. Ech, no cóż.
Nasz nowy dom okazał się niezbyt dobry i niezbyt miły. Nie jestem w stanie nic zdziałać, także poczekam do rana. Gdzieś nie wiem gdzie. I proszę ja was, myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Tak, tego traka można naprawić, także bardzo dobrze. No cóż, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, że się podobał odcinek. Jeżeli tak, to dajcie proszę łapeczkę w górę. Będzie mi z tego powodu niezmiernie miło. No i myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku jutro, tak? Dobrze słyszycie, jutro rano będzie taki specjalny odcineczek eksperymentalny, mały, który ja chcę sobie nagrać, bo mam jeszcze jeden pomysł na hordę, ale to zobaczycie jutro. Także dziękuję za uwagę i do zobaczyska. Ahoj!